Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Bądźcie wyrozumiali, ponieważ to mi się zdarzyło po czterdziestu latach pielgrzymowania. To powiadają, że no, miłość i właśnie ta przypadłość przychodzi znienacka. Proszę uważać, no nic, to chyba nie da rady nawet. Pewnie owoce jadłem i niestety e, bardzo się zatrułem. No i nie będę udawał. To znaczy spróbuję przezwyciężyć. Choroba jest egoistyczna. Każe się sobą zajmować. To tak lepiej powiedzieć, niż byście powiedzieli, co się stało. No to się stało. Całą noc nie można było spać. Koniec. Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Nie wiemy, kim, bliżej kim byli. Można przypuszczać, że byli zamożni, zamożni. Wskazują na to uroczystości pogrzebowe, stypa. Wiemy, że to rodzeństwo Marta, Maria, Łazarz bardzo się kochali. Kochali siebie nawzajem i Jezusa. <clears throat> Chciałbym jednak dzisiaj, jak wczoraj byliśmy w Kanie, to dzisiaj jesteśmy w Betanii i wejdźmy w sam środek awantury. Akurat tego fragmentu nie było, ale domyślacie się, o co, o co ta awantura. Marta się wściekła na siostrę. Marta. I na świadka wzywa Pana Jezusa. A co się stało? Przerosły ją okoliczności. Wymiękła, nie dała sobie rady.
Z fragmentów Ewangelii, które, które znamy, wygląda, że Marta zarządzała całym domem. Była gospodynią. Czynna, dynamiczna, mocna też w wierze się dowiadujemy. Powiada, wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś go prosiła. I ta głębia wiary <clears throat> u Marty idzie w parze z energią, odwagą, miłością. Przed nią Pan Jezus odsłania tajemnicę swego bóstwa, mówiąc, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem, kto we mnie wierzy, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiada, tak, Panie, ja mocno wierzę, że żeś Ty jest Mesjasz, Syn Boga, który miał przyjść na świat. I taka kobieta wymięka. A co się tak stało dokładnie? Otóż wygląda na to, że ten moment, którego się czepiam w życiu rodzeństwa, ten moment zdarzył się znienacka. To znaczy, wygląda na to, że Pan Jezus przyszedł wtedy znienacka. Nie było telefonów komórkowych. Tak jak teraz my, proszę bardzo, za pół godziny przyjadę i proszę bardzo, placki kartoflane. Tak, nie było komórek. Poza tym proszę pamiętać, że Pan Jezus bardzo rzadko chodził sam. Zawsze przychodził w towarzystwie z apostołami, a za nimi ciągnęło całe mnóstwo chorych, nieszczęśliwych, dręczonych przez złe duchy. I to wszystko się Marcie zwaliło na głowę, żeby na głowę. Przy okazji jeszcze Łazarz jest chory braciszek, więc nie było to takie proste. Każdy chce do Jezusa, No, na pielgrzymce to jest ważne. Nie było też wtedy jeszcze tojtojek. Proszę pamiętać, że te tłumy ludzi, które przychodziły z Jezusem, to nie były anioły. Znienacka. Dotychczas mogła liczyć na Marię, a tym razem nie. Siostra Marysia siedzi sobie na schodku i słucha. Nie bardzo rozumiem tego, ale jestem zawsze przy tej okazji za Martą. To takie jest moje takie odczucie. Ona też by chciała, Marta, przycupnąć przy Panu Jezusie. No a kto miał przygotować jedzonko? Pan Jezus miał dobry apetyt. Lubił dużo zjeść i wypić. Kto to miał zrobić? Anioły? Anioły odprawiają mszę. Jeden. I dlatego nie dziwimy się, że Marta pęka. I przez to pęka jedność w rodzeństwie. Rodzi się bunt. Do tego jeszcze jej Pan Jezus dogaduje, tak, tak, troszczysz się i tak, i tak dalej. A tylko jednego potrzeba. Jeszcze to. Tego się nie spodziewałam. Tak, ale też nie miała najmniejszej pretensji do Pana Jezusa. Tutaj była bez zarzutu. Więc mimo wszystko przygotowała jak zwykle posiłek nie tylko dla Chrystusa, ale dla wszystkich innych. Wiedziała, co Pan Jezus lubi zjeść, tak? I przyrządzała mu to z radością. I chciałbym dzisiaj poruszyć i odnowić prostą rzecz, którą nie tylko niewiasty spełniają. To jest sprawa przyrządzania posiłków.
Ona była szczęśliwa mimo wszystko z tego, że mogła przygotować posiłki dla Pana Jezusa i Jego gości. Jest radość z przygotowania posiłków. Powinniśmy mieć radość z przygotowania posiłków. Ja to mam. To wypracowała we mnie matka. Całe życie to oprócz tego, co mam robić jako ksiądz, robię mizernie, to gotuję. Gotuję i żywię studentów. I tego się nie wstydzę. A to dlatego, że człowiek, który karmi drugiego, staje u boku Pana Boga, współdziała z Nim, który, jak mówi psalm, karmi wszystko dosyta. I dlatego obudźcie się, karmienie to jest święta czynność, karmienie nie tylko ludzi. Uczestniczymy wtedy w misterium jedności Boga i wszystkich Jego stworzeń, które On karmi. Mamy udział w chwale Jego radości. Karmiąc, doświadczasz miłości Boga. Kto tego nie, kto tego raz zakosztował, nigdy nie przestanie tęsknić za tym doświadczeniem, bo to jest doświadczenie miłości. Nie wierzę w tę miłość, która mówi, tak, pięć różańców odmówiłam za ciebie, a ja czekam na herbatę. A ona mi wtyka różaniec. Nie, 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 nie. Za bardzo mi nie ob- obiecujcie. Tak, pomodlę się. Nie, nie, daj coś do zjedzenia. I zauważasz wtedy, że kiedy kogoś karmisz i im, im to robisz lepiej, to tym więcej masz radości. I teraz zapamiętajcie sobie, bo ja już tego nie będę mówił więcej. Dać człowiekowi jeść i pić i dach nad głową to są podstawowe potrzeby człowieka.
Dopiero wtedy, gdy są zaspokojone, można być w pełni człowiekiem. Dlatego słusznie mówimy, nie gadaj o niebie, kiedy człowiek myśli o chlebie, bo jest głodny. Tak jest. Dopiero wtedy, gdy te potrzeby człowiek ma zaspokojone, można być w pełni człowiekiem. Mam przypominać, co robili ci zbóje na wschodzie i na zachodzie? Co robili w łagrach na Sybirze i tak dalej? Co robili? Ograniczali jedzenie, ograniczali picie i nie było i mizerny dach nad głową. A ci z zachodu w obozach co robili? To samo, bo wiedzieli o tym, że te ograniczenia, głodzenie ludzi, nie dawanie im picia, nie dawanie im godziwego dachu na, nad głową, powoduje wygaszanie człowieczeństwa. Rozmawialiście z Sybiriakami? To porozmawiajcie, jak było. To wam to potwierdzą wszyscy, wszyscy mordercy, wszystkie łobuzy w historii. Zawsze, kiedy chcieli niszczyć człowieczeństwo, ludzi, to im nie dawali jeść i pić. I dlatego wracam do tego, co powiedziałem. Karmienie jest świętą czynnością. Można by teraz wejść do twojego domu i zobaczyć, jak to wygląda. To, co mnie doprowadza do wściekłości, to obserwacja studentów czy studentek, jak oni gotują. Przepraszam, że nie użyję słowa, które mam na języku, bo to się mówi na ot. Jak to się rzuca tak, a tam, to, a może zamiast pietruszki to można dać kawałek kamienia, tak jest. Coś tam wrzucać. Jezus, jak to trzeba się trzymać, żeby nie czasnąć w papę.
Zapomnieliśmy o tym. W ogóle zmarnowaliśmy obyczaj jedzenia, karmienia się nawzajem i jedzenia tak, jak powinno być. Ja jestem, jak mówiłem o weselach, tak samo i czasem jestem na różnych obiadach albo nie obiadach. Wpadam do domu, no i co? Dziadek siorbie zupę na parapecie, babka trzyma swój talerz z zupą na lodówce, a pater familias, ojciec rodziny, siedzi okrakiem nad trociniaczkiem, bo już niemodne są te stoły dębowe i rozciągane, tylko trociniaczki. Siedzi okrakiem i patrzy w świętą telewizję. Tak wyglądają obiady. Albo idź, weź sobie coś z lodówki. I każdy wchodzi, ja nie wiem jak do czego. Kto to jest winien? Matki przede wszystkim. Matki! Karmienie jest świętą rzeczą, sto razy ważniejszą niż różańce. Wygaszanie człowieczeństwa przez brak odpowiedniego karmienia. To, moi drodzy, odbywa się na naszych oczach na wielką skalę. Dzisiaj całe narody giną z głodu. Całe narody giną z głodu i pragnienia i braku ziemi, dachu nad głową. I my co? Pląsamy. Rozliczy się Pan Bóg z tego. To wszystko, co widzimy w domu Marty, koresponduje też jeszcze z jedną rzeczą. Z szanowaniem darów Bożych. dwieście dwadzieścia, pod dwieście dwudziestym szóstym numerem nowej encykliki Laudato Si papież powiada, żebyśmy odnowili obyczaj modlitwy przed jedzeniem i po jedzeniu. Nie będę tego komentował. Każdy, kto ma używanie rozumu i przynajmniej średni iloraz inteligencji, to powinien wiedzieć. Dlaczego tego nie ma?
Niepojęta nasza obojętność na biedę ludzką. Mnie troszeczkę ten brzuch boli, wiecie jeszcze z jakiego powodu? To jest drobiażdżek. Ale to jest, dla mnie to jest straszne. Wczoraj żeśmy szli i po drodze zaraz powiem, co można było zobaczyć. Będziemy niedługo szli tak, no do Kluczborka też to będzie po drodze. Wiecie co? Tu jest wielki urodzaj na takie dziko rosnące mirabelki, tak je nazywamy. Piękna nazwa, mirabelki. Ja jakbym miał córkę, to bym dał jej takie imię. Mirabelka. Jedliście kiedyś kompot, piliście z mirabelek, jaki on smaczny? Konfitury, wiecie jakie są smaczne? A będziemy spotykać, już spotykałem na pielgrzymkach, pół rowu leży tych śliwek. I co my? A nie, Polacy, tacy bogaci. Oj, upomni się Pan Bóg z, tym, z powodu tego marnotrawstwa. Wiem, co by moja matka zrobiła, gdyby była, żyła jeszcze. Ojciec był kolejarzem, to by powiedziała tak. Tata, zobacz, jaki jest pociąg do Kluczborka i zabrałaby nas wszystkich synów i byśmy zbierali te mirabelki, żeby były zapasy na zimę i dla innych, dla rozdawania. Ale my nie. Co to jest? Jest to nikczemne, jest to straszne urządzenie państwa. Mówi się, za komuny. Tak jest, ja wiem, co to było za komuny, ale na przykład, kiedy mówię do matki, że nie mam butów, że nie mam kurtki, to matka mówi, była taka spółdzielnia Las. To matka mówi, skupują ślimaki, skupują nawet dzikie jabłka. Idź, pozbieraj, sprzedaj i kup buty. I robiłem to i kupowałem sobie buty. A czy dzisiaj nie może być takie proste urządzenie w państwie, że są punkty skupu tych mirabelek, żeby się za to jakoś zapłaciło i to by wróciło w postaci. Nie marnujemy i to nas jeszcze nic nie obchodzi. Ja nie przeżyję tego.
To jest okropne urządzenie państwa. A takim drobiazgiem się zajmujesz, Orzechu. To co robił Pan Jezus? Pozbierajcie ułomki. To następna sprawa. Pytam się dzieciaka przy okazji, a co robicie, jak zostanie zupa albo coś z obiadu? Do klopa. Do klopa. Chrześcijański dom. Przyjmują księdza po kolędzie. Ja bym do takiego domu nie wchodził po kolędzie. Zapowiedziałem studentom w akademikach, jak kiedyś chodząc tam po, u nich po kolędzie widziałem na śmietniku chleb. I powiedziałem, jeżeli jeszcze raz to zobaczę, koniec kolędy w akademikach. Nie może być poniewierki chleba. To potem mnie pytają, a co Orzechu zrobić z tymi resztkami chleba? Ja mówię, reklamówka i proszę przynieść do duszpasterstwa. I wiecie co jest? Co pół roku z tego się utuczy pięć świń i kiełbas i jedzenia. To są resztki, które są na śmietniku. I dlatego tym, którzy poniewierają chlebem, to mówię, że Pan Bóg jako wychowawca uczyni taką sytuację, że będziecie szukać na śmietnikach chleba. To wam zrobi Pan Bóg. To wiem na pewno. I dlatego już w tej chwili mówię, bo się to zdarza też na pielgrzymce. Ja mam bardzo dobre oczy. W rowie leży porzucony chleb. Kto to robił? Pielgrzymi. Nieraz gospodarze przychodzą ze łzami w oczach i powiadają: Orzechu, zobacz, to znaleźliśmy na gnoju. Pielgrzymi wyrzucili chleb. Ja tego nie wymyśliłem. To jest niedopuszczalne. Karmienie jest świętą czynnością. I jeżeli się przykładasz do odpowiedniego przygotowania posiłku w domu, obiadu, uczestniczysz w chwale Bożej, niezależnie czy jest to dom zakonny, czy ja wiem, pustelniczy, czy jaki, czy zwyczajny dom rodzinny. To nam pokazuje Marta, która czerpała radość z tego, że przyjmowała Pana Jezusa i częstowała Go. I z tego miała radość. Więc zmierzam do tego, żebyśmy <clears throat> w dniu dzisiejszym pomyśleli o tym, co powiedziałem.
I żebyśmy się nauczyli radości przygotowania sobie posiłków. Za miesiąc pojadę jak znowu, jak zwykle, pewnie po raz czterdziesty któryś, na obóz do Białego Dunajca ze studentami. Ponieważ już nie mogę chodzić po górach, więc będę codziennie gotował obiado, kolację na sto dwadzieścia osób. Czy wy wiecie, jaka to frajda ugotować dobrą zupę? Jak potem patrzę się na to, jak oni z apetytem jedzą, ile to jest radości? Trzeba to odkryć. I powinna wrócić ta kultura piękna, staropolska, karmienia, kultura karmienia, kultura biesiady w domu, którąśmy już zaprzepaścili. Niepojęte to. Patrzcie na Pana Jezusa. Pan Jezus dba nie tylko, żeby mieli co zjeść. Dwanaście koszów ułomków. To się nie na darmo, nie na darmo znalazło w Ewangelii. Ewangelia o ułomkach. Nie na darmo. To nie tylko dba o to, żeby mieli co zjeść, ale szuka jeszcze dużo zielonej trawy, żeby mogli usiąść sobie wygodnie i ładnie do posiłku. Tak więc warto dojść do tego i zdecydować się na to, by karmić siebie nawzajem w domach i nie tylko po sąsiedzku, karmić z Bogiem. I dlatego życzę sobie dalej i wam wszystkim, żebyśmy byli otwartą ręką Pana Boga, która karmi nas dosyta. Szczęść Boże!